Cześć, jestem Kamikso i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. <clears throat> Yy, dzisiaj taki odcinek na lajcie. Um, Meliska, tak, zaakceptuj. Pozdrawiam cię przy okazji, ponieważ wysyłałeś mi zaproszenie. Przepraszam, że byłem nieaktywny wczoraj wieczorem. Tak, wczoraj wieczorem bodajże. Yy, chyba, nie wiem. Yy, ale po prostu, no, jakoś... Yy, No po prostu nie byłem aktywny, no i tyle. <clears throat> Tak, proszę się nie czepiać. Proszę się, proszę się nie czepiać w komentarzach, że wiecie, że e, nie chcesz nagrywać dla widzów w ogóle, masakra. Masakra. <clears throat> Zapraszam, zapraszam was do naszego klanu, klubu, klanu, jak zwał, tak zwał. Um, O F F I C I ale gracze. <clears throat> No i co? No. To jest moje konto. Takie w ogóle, tylko takie inne. No. Chyba to moje konto. Ja już zapomniałem. W każdym razie, no. <clears throat> No to co? To jest moje inne konto. No. Zobaczcie. Wbijam puszki. Praktycznie wbijam. Świetnie. <clears throat> No i co? No, są... Lecimy solo? Nie, napad. A co na napadzie? Tak w ogóle? Mm. Mm, gdzie jest ten napad? Wygraj dziesięć razy napad. Easy. <clears throat> Mam nadzieję, że easy. <clears throat> Nie, nie chcę przerywać. Ani kończyć. I w ogóle wyłączyłem ten, nie? Pozdrawiam wszystkich moich subskrybujących, bo sporo nas już jest. Yy, halo, proszę tutaj przybywać. Ja was proszę przybywać. Proszę przybywać mi tu. Cyk. Zaraz go dojedziemy. Cyk, dojechany. <clears throat> Dobra, tam. O nie, lagi. Lagi, lagi, lagi. Zostałem sam w domu. Kevin sam w domu. Bolek sam w domu. X D. R I P. Znaczy jego R I P.
Oj, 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 oj.
Oj, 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 oj. Jezus, sześć H P mu gościowi zostało. Chodź tu, mordo. O nie. Ej, co jest? Ja go przyciągnąłem, czy nie? Bo jakby <laughs> pewny nie jestem.
Jeśli mnie nie za dobrze słychać, to sorry. Znaczy za dobrze w sensie. Nie, nie za dobrze, tylko za dobrze. To sorry. Już mówię. Myślę, że to wygramy. Myślę, że to wygramy na luzie. Kurde, i, i źle zrobiłem, no. Eee. Chłech. O nie! Nie, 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 nie! Kurde mać! Pieprzona Emz. I pieprzony Poko. Dobra, wygramy to. Dawaj to. Ja ci będę napieprzał. Cyk, cyk, cyk. Nie przeszkadzaj mi tutaj. Cyk, jeb. Cyk. Jeb, dobra, Emz tam dojedzie. <clears throat> Kto gwiazda? Popo F. Popow. Popow. Pozdrawiamy Popowa. <clears throat> Kto wie, gdzie mieszkam? Napiszcie w kom- napiszcie w komentarzu mieszkanie. Już wam mówiłem. Dobra, to może tym razem nie na to. Hmm. Odkryj, ile ja mam misji do zrobienia. Dynamike. Graj sześć razy, wygraj dziesięć razy z Nita. No, w sensie Nitą. Dziesięć razy. Ej, ludzie, ryzykujemy? Dobra, ja robię ryzyk. Nie ma co. Sorry za wczorajsze trzy filmy, ale po prostu miałem wczoraj dobry humor i postanowiłem nagrać kilka filmów, bo dostałem motorolkę, bo tak, bo tak to nie mogłem nagrywać na, na moim telefonie Kiano. Ale porobił. <clears throat> Bo coś tam się zdupczyło i nie mogłem nagrywać, więc... Kicha. Ale Leon też jest spoko! Jezus Maria! Leon też jest spoko z niewidką, nie z niewidką na tym, na tym, jak to się nazywa? O Jezusie! Czy mogą ci ludzie nie kampić? Bo ja się zaraz posram na tym odcinku. Gadżecik. Dobra tam, podjeżdżam go. Cholera jasna. Czy muszą oni mnie tak zabijać? Non stop? No to znikam.
Shit. Coś tam im rozwaliłem. O nie, szybki beat. Wow, nieźle. Nieźle zagrał. Ja też nieźle zagrywam. Przynajmniej myślę. dwa H P! Holy shit. Holy shit, bro. Jezus, jak ona zapieprza! Czy wy to widzieliście? <clears throat> Ona jest chora! Na łeb. Na łebsko. Łebski! Znikam. Bo tu nikogo nie ma. Dobra, wygramy. Wygramy to. Niemożliwe, żeby oni nam rozwalili dziewięćdziesiąt procent. W ogóle niech nam nie rozwalą. Dobra, ja już stałem. Stałem sobie. <clears throat> O nie. No. No to. Zapraszam was do naszego klanu. Wbijmy tutaj, chociaż w tym roku. Przynajmniej wbijmy tutaj, nie wiem, mm, kluby, kluby, y, lokalnie w Polsce. <clears throat> Wbijmy, wbijmy tutaj, nie wiem, chociaż ostatnie, y, mi, ostatnie miejsce, dobra, ale chociaż któreś. Um, to, któreś. Będzie ciężko bardzo. <clears throat> No ale kto by mógł dołączyć, to zapraszam. Klub jest od, y, od puszek. Mm. Okej, nie sprawdzę. Y, tańczący Bojda, aha. Aha, to już wiem, dlaczego nie mogłem sprawdzić. O Jezus Maria. Nie dziękuję. Ja sobie tutaj filmy oglądałem. Mhm. Tylko w ogóle nie patrzcie, która jest godzina. Albo dobra, patrzcie. Jest ósma godzina, nie? Pozdro. <clears throat> Nagram jeszcze dzisiaj dwa odcinki. A jolo. Też dzisiaj mam dobry humor, bo jadę dzisiaj w ogóle z klasą na ten, na ognicho. No, takie kozackie ognicho, tylko nie wiem jeszcze jaka miejscówka. Znaczy wiem, gdzie to jest, ale nie wiem, jak ona ym, wygląda, ta miejscówka. Klub jest od zero, od Puszek zero. Freeze, wywalcie Freeza. <clears throat> No, ja trafiłem siedmiu tych brawlerów. Trafiłem El Primo, Rico i takie tym podobne. <clears throat> No. I kto by mógł, to wbijcie tutaj, nie wiem, dwadzieścia subskrypcji. Pozdro. To może tak. <clears throat> Co? Jak ja to zrobiłem? Albo mnie po prostu nie wsadziło do gry, albo jest, nie wiem. O Jezus, jakie lagi. Okropne te lagi. Serio. Chodź tu. O, te lagi. Nie, co tam się dzieje? Holy shit. Dobra, już po nas. <clears throat> Kurde, głupi, pieprzony Primo. Dobra, <clears throat> to bo ja chcę dzisiaj nagrać dwa odcinki jeszcze rano. Póki nie ma rodziców, bo jestem sam w domu. W sumie słychać, że tak cisza. Także myślę, że wam odcinek taki wam się spodobał. <clears throat> Pamiętajcie o klanie. To jest moje I D. Zapiszcie sobie. A zresztą, czekajcie, zmienię sobie na konto. No. <clears throat> Takie jest moje I D. Jeżeli ktoś się nie przyjrzał, spokojnie, być może dam link, znaczy I D w opisie. Dobra, starczy tego patrzenia. Także myślę, że wam odcinek się spodobał. Jeżeli tak, zostawcie łapeczkę w górę. Pamiętajcie o klubie, subskrypcji. Jeżeli ktoś wie, gdzie ja mieszkam i kto chce ze mną nagrać odcinek, nie wiem, za, za dwa dni. Na pewno... W... Nie, no dobra. Przynajmniej w przyszłą sobotę. Ale to przynajmniej, bo mój tata ma teraz nocki. <clears throat> Czytam, no, zobaczymy. <clears throat> Pogadam z wami w komentarzach. To, na, to musicie zostawić łapeczkę w górę, zasubskrybować mój kanał i napisać w komentarzu hashtag mieszkanie, przypnę serduszko i będę wiedział, że ten ktoś mieszka ze mną, czy mieszka, wie gdzie ja mieszkam i wtedy nagra ze mną odcinek.
No scam, a scam to jest kłamstwo. Także myślę, że wam odcinek się spodobał. Trzymajcie, cześć. Trzymajcie się, pa pa.